Cześć, witam, kłaniam się, jestem Space Empiria i dzisiaj sprawdzimy sobie dwie listwy zasilające. Jedna to dosyć drogi model APC, taka ośmiowtyczkowa, 8 wtyczek tutaj posiada po dwóch stronach. Taki dosyć zaawansowany model z wieczystą gwarancją. Bliżej o niej coś zaraz opowiem, a druga to jest najtańszy model Optima. Takie dwie kupiłem prywatnie do mnie do domu, ponieważ jedna tańsza listwa tego typu właśnie jak ta Optima mi się po prostu popsuła, przestała działać ni stąd, ni zowąd. Na szczęście nic się nie stało, nie wiem, co tam się mogło wydarzyć. Czyli ten APC wygląda w ten sposób, to jest, słuchajcie, gniazdka są położone 4 z tej strony i uwaga, żeby to nie kolidowało ze sobą, to 4 są z tyłu, więc tutaj możemy włożyć, to leży tak ładnie na ziemi, ten kabelek z tyłu się tutaj chowa, w to można, albo po prostu puścić go w tą stronę. No i ten model posiada zabezpieczenie przeciwprzepięciowe. Za chwilę podam jego dane statystyczne z tabliczki znamionowej. Z boku ma taki przycisk, w razie gdyby nastąpiło przeciążenie, to to nam wyskakuje. To jest taki bezpiecznik jakby wbudowany i wtedy należy go zresetować, przycisnąć. Co jeszcze? Posiada również informację, że mamy dobre uziemienie. Czyli jeżeli go podłączymy, no to powinno, ta lampka się nam będzie palić wtedy na zielono. Oznacza to, że mamy dobre gniazdko z dobrym działającym uziemieniem sprawnym. Dobra, teraz jeżeli chodzi o dane właśnie tej listwy, to już Wam mówię, czyli tak, z takich ciekawszych rzeczy to maksymalny prąd liniowy na fazę to jest 10 amperów, długość kabla 2 metry, wartość znamionowa w dżulach, czyli chyba pojemność to jest 2754 dżule i również ta listwa ma tłumienie EMI, czyli tych zakłóceń elektromagnetycznych i RFI, czyli również częstotliwości radiowych na poziomie powyżej 60 dB. Także coś tam więcej wiemy. Wiemy, że to jest jakoś tam ekranowana ta listwa, przynajmniej to jest plus. Teraz zobaczymy sobie na to. A, i najważniejsza rzecz właśnie, to jest różnica w cenie. Ta listwa, ta droższa właśnie, prawda? Kosztuje 170 zł w promocji. Ja ją kupiłem za tyle chyba. Normalnie to wydatek ponad 200 zł za taką listwę. Natomiast to kosztuje Kilkadziesiąt złotych, chyba 50 czy 60. No ale to jest właściwie, wiecie, jak rozkręciłem tą moją listwę, którą ja kupiłem, to się trochę przestraszyłem, jak to jest wszystko polutowane, więc postanowiłem, no cóż, że może jedna taka, gdzie jest podłączony drogi sprzęt, to będzie jednak taka listwa droższa. Ta listwa z kolei wygląda tak. Jest cieniutka, ale ładna, powiem Wam szczerze. Więc ona też ma tutaj taki wyłącznik. O, co ciekawe, też ma z boku wyłącznik, czyli jakby przeciążony jest, to można to, nie wymieniamy całego bezpiecznika, tak jak w tych starszych listwach były te topikowe bezpieczniki, tylko tu jest taki automatyczny. Zaraz sobie to wszystko podłączę i nie wiem, czy pójdę z aparatem, może Wam pokażę, jak to wszystko wygląda po podłączeniu. No i tak wygląda właśnie listwa podłączona już do, wyposażona w pełen zestaw przewodów. Jak widzicie, świetne rozwiązanie, bardzo fajne to jest to, że mamy właśnie wtyczki po obu stronach, a nie wszystkie są równolegle. Bardzo ładnie to wszystko się nam komponuje. No i cóż, bardzo pewne są te, jakby wkładając nawet te wtyczki, no to widać, że to jest produkt wysokiej klasy. Te wtyczki są naprawdę tak solidnie zrobione, że tutaj nie ma szansy, żeby cokolwiek z tego wyleciało. No i oczywiście palą nam się tutaj te dwie diody sygnalizujące, że uziemienie jest prawidłowe. Z tyłu mamy inną oczywiście listwę, którą wcześniej tutaj miałem. Została nam jedno zasilanie tylko tutaj, bo się nie zmieściło, bo mam 7 potrzebnych tutaj gniazd, właściwie 10 jest potrzebnych, więc 6 tych najważniejszych, kluczowych, to wszystko udało mi się podłączyć, także jestem zadowolony z tej listwy. Fajna jest, myślę, że mi starczy na całe moje życie, skoro jest wieczysta gwarancja.